Cześć, witam Was serdecznie. Jesteśmy na wystawie Biblii w Prudniku. No i spróbuję teraz z Wami dosyć szybciutko przejść tą wystawę. Tu mamy <clears throat> na samym początku taką panoramę dziejów w formie takiej długiej, długiej, rozkładanej tablicy. Także tutaj można sobie bardzo dużo rzeczy zobaczyć, obejrzeć. Następnie podchodzimy do pierwszego stanowiska. Jest to Tora i Prawo. Tora jest to Pięcioksiąg Mojżeszowy. Tutaj mamy fragment Tory, a także taką tablicę, która nawiązuje do wyrytych przykazań na kamieniu. Następnie mamy tutaj zwój Tory. Taki zwój Tory odczytuje się w synagogach. Tutaj mamy zwój Izajasza. Napisany w języku paleohebrajskim, jak dobrze pamiętam. Bardzo długi. Tutaj jeden taki fragment, to jest jeden rozdział. Więc jeżeli pamiętamy, ile rozdziałów ma Księga Izajasza, to tutaj będziemy wiedzieć, jak długi jest ten zwój. Następnie przechodzimy do Qumran, zwoje z nadmorza Martwego, znalezione w 1947 roku przez pasterza. Tutaj mamy naczynie gliniane. W takich naczyniach były właśnie znalezione i przechowywane takie zwoje. Ja tutaj wyciągnę. Jak mi się uda jedną ręką, to będzie dobrze, a jak się nie uda, to trudno. Tutaj mam właśnie fragment zwoju Izajasza. Tutaj na tym zwoju jest jeden rozdział. No i tutaj tak w oryginale wyglądały teksty.
Tutaj jeszcze mamy papirus, fragment papirusu. Tak samo tutaj też mamy zwój papirusu. Także tutaj mamy Torę, mamy Pięcioksiąg Mojżesza, później mamy tutaj zwój Izajasza. Przechodzimy do Qumran, mamy dzban, no i w środku zwój, fragment właśnie Izajasza i papirus. Kolejne stanowisko to Septuaginta, czyli przekład z pism hebrajskich na język grecki. No i tutaj mamy taki fragment Septuaginty. Kolejne stanowisko to Biblia Hieronima. Jest to przekład łaciński, a może bardziej starołaciński. To jest rok 405. I tutaj mamy fragment <clears throat> tej Biblii Hieronima, ale zobaczymy sobie, jak ona wygląda. Jest dosyć duża. Czyli tutaj mamy Biblię Hieronima. Przechodzimy do hebrajskiego tekstu masoreckiego, tak zwany kodeks z Aleppo. Święte teksty Starego Testamentu były zachowywane w postaci odręcznych odpisów na zwojach wykonanych ze skór zwierzęcych. Spisywano je w języku hebrajskim i aramejskim. Nazwa kodeksu Aleppo pochodzi od miejscowości Aleppo w Syrii, gdzie znajdowała się synagoga. W niej strzeżono kodeksu, przechowując go aż do roku 1947, do czasu powstania państwa Izrael. I to jest najstarszy dokument, albo inaczej, jest to dokument, ten jest najstarszą znaną ukończoną kopią tego, co nazywamy dziś tekstem masoreckim, stworzony przez kopistów. Zestaw zasad cechowała niebywała staranność. Więc to jest ten hebrajski tekst masorecki.
Następne stanowisko to Jan Wycliffe. Jest to tłumaczenie z łaciny na angielski, 1380 rok. Tutaj mamy taki fragment i możemy sobie zobaczyć. Kolejne stanowisko to pierwsza drukowana książka Gutenberga. Gutenberg wynalazł ruchomą czcionkę drukarską, co zmieniło i zrewolucjonizowało proces komunikacji w całej Europie. Tutaj możemy sobie zobaczyć właśnie taką maszynę drukarską. Tutaj mamy czcionkę, jak mi się uda otworzyć. O, proszę zobaczyć. Tak to wyglądało. No i tutaj mamy Biblię Gutenberga. Następne stanowisko to tłumaczenie z języka czeskiego na język polski, tak zwana Biblia Królowej Zofii, rok 1455. Tutaj mamy przepiękny fragment, ręcznie przepisany, pięknie pomalowany, przyozdobiony. Są plany wydania tej Biblii Królowej Zofii. Następne stanowisko to Erazm z Rotterdamu, tak zwany Erasmus, 1516 rok. No i tutaj mamy właśnie takie tłumaczenie. Tutaj warto dodać, że do sukcesu edycji Nowego Testamentu Erazma z Rotterdamu najbardziej przyczynił się dobrze przygotowany tekst łaciński, lepszy od Wulgaty pod względem zarówno literackim, jak i wierności grecce.
Rok 1522, bardzo ważny moment w historii. Reformacja. Reformacja. No i tutaj wszyscy znają pewnie Marcina Lutra, który został zapamiętany przede wszystkim jako tłumacz Biblii na język narodowy oraz mnich, który rozpoczął właśnie reformację. Tutaj mamy Biblię Królewiecką z greckiego na polski, Biblię Leopolity z łaciny na polski, Biblię Brzeską, tak zwaną Biblię Radziwiłłowską, Szymona Budnego i Wujka. Zobaczmy sobie, co mamy tutaj. Tutaj mamy Biblię Królewiecką, czyli to jest z greckiego na polski. Tutaj mamy Biblię właśnie Lutra. Tutaj mamy Biblię Lutra. Są tutaj przepiękne grafiki tej Biblii. Tutaj mamy Biblię Leopolity, czyli z łaciny na polski. Tutaj przekład Nowego Testamentu Szymona Budnego. Idziemy dalej. Tutaj mamy Biblię Nieświeską. Tutaj będzie Biblia Brzeska. Tutaj jest także Biblia Leopolity, język niemiecki, a tutaj będzie Biblia Wujka. Szymon Budny, Biblia Nieświeska, 1572, 1599 Biblia Wujka. No i tutaj przechodzimy do bardzo ważnego przekładu. Biblia Króla Jakuba. Biblia Króla Jakuba. Po raz pierwszy tą Biblię wydrukowano w 1611 roku. Na dole mamy. Jej tłumaczenie budowali na mocnych stronach wcześniejszych angielskich przekładów, takich jak Biblia Tyndale'a, czy Biblia Matthew, czy Biblia Genewska. Żadnej innej księdze anglojęzyczny świat nie zawdzięcza tak wiele właśnie jak Biblii Króla Jakuba. No teraz sobie zobaczymy tą Biblię. Proszę zobaczyć, Biblia rodzinna, 500 lat reformacji, 1517, 2017. No i mamy tutaj Marcina Lutra.
I mamy tutaj Marcina Lutra. Ok, tak wygląda. 1769 wiek. Edycja Oxford. Z Biblii Króla Jakuba przechodzimy do Biblii Gdańskiej. Jest to jeden z najbardziej znanych przekładów polskich, no i chyba jeden z najlepszych. Biblia Gdańska jest to przekład w języku polskim z 1632 roku, dokonany wspólnie przez braci czeskich i kalwinistów. W pracy nad przekładem tego wydania, ja już sobie tutaj doczytam. Na synodzie w Baranowie w 1604 roku polecono Danielowi Mikołajewskiemu, seniorowi zborów kujawskich, i Janowi Turnowskiego, seniorowi Jednoty Czeskiej w Wielkopolsce, aby porównali Biblię Brzeską z czeską Biblią Kralicką, Biblią francuską, łacińskim przekładem Pagninusa, Wulgatą i Nowym Testamentem Janickiego z 1600 roku. Całość ukazała się drukiem 18 listopada 1632 roku w drukarni Homfelda w Gdańsku. Okej. Biblia Gdańska stała się głównym przykładem polskich protestantów, z którego korzystali aż do wydania Biblii Warszawskiej w 1975 roku. Zobaczymy sobie tą Biblię Gdańską. Tak wygląda. Mamy tutaj notatki. Biblia Święta Księgi Starego Nowego Przymierza. Pilnie i wiernie przetłumaczone. Jest to przepiękne wydanie, ale do czytania bardzo, bardzo trudne. U początku stworzył Bóg niebo i ziemię, a ziemia była niekształtowna i próżna, a ciemność była nad przepaścią, a Duch Boży unosił się nad wodami. Także tutaj przekład protestancki Biblii Gdańskiej kończy tak jakby tą całą wystawę w kontekście takim historycznym, czyli przejście od <clears throat> pierwszego stanowiska Tory do ostatniego stanowiska właśnie tutaj Biblii Gdańskiej.
Ja to zamknę. Mamy tutaj Pismo Święte. Przekład UBG dla każdego chętnego. Mamy tutaj Biblię dla najmłodszych. Mamy tutaj przewodniki po Biblii. Mamy Biblię UBG dla policjantów, dla żołnierzy.